Mimo stanowiska burmistrz Nysy, która stwierdziła, że nie wykryto złamania prawa w N D K, na wniosek radnej Ligi Nyskiej Danuty Wąsowicz Hołoty, Urząd Miejski wystosował do prokuratury rejonowej pismo, by ta zweryfikowała zarzut audytora wewnętrznego urzędu, na które powołuje się komisja rewizyjna.
W ocenie dyrektora N D K wniosek do prokuratury jest finałem nagonki, jaką od lat prowadzą politycy Ligi Nyskiej wobec przeciwników politycznych.
Czy złożyła Pani po przeprowadzonym audycie w Nyskim Domu Kultury zakończonym piętnastego lutego dwa tysiące dwunastego roku, zgodnie z jego zaleceniem zawiadomienie do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa przez dyrektor Janinę Janik?
Pod naciskami radnej Ligi Nyskiej Danuty Wąsowicz Hołoty ósmego marca bieżącego roku Urząd Miejski w Nysie zwrócił się do prokuratury rejonowej z wnioskiem o sprawdzenie zasadności stanowiska audytora.
Nikt na razie nie wykrył przestępstwa popełnionego w Nyskim Domu Kultury, zatem może poczekajmy, ażeby odpowiednie, kompetentne służby stwierdziły popełnione nadużycia czy nieprawidłowości w Nyskim Domu Kultury. Natomiast oczywiście ja nie zamierzam powstrzymać pani radnej przed złożonym wnioskiem. Takich wniosków do prokuratury na działalność burmistrza było składanych wiele i tego się nie obawiam.
Audytor wewnętrzny Urzędu Miejskiego to pracownik magistratu, którego zadaniem jest sprawdzanie działań jednostek samorządowych pod względem zamówień publicznych. Przeprowadzone przez audytora czynności nie posiadają jednak statusu kontroli, a ich wnioski są jedynie zaleceniami, zatem nie można odwołać się formalnie od wyników takiego audytu, tak jak dajmy na to w przypadku kontroli Regionalnej Izby Obrachunkowej, bo nie istnieje taka procedura.
I ja na tę okoliczność mam odpowiednią opinię prawną, która zupełnie, całkowicie podtrzymuje moje stanowisko. Jestem spokojna. Dla mnie to jest po prostu taki ażiotaż polityczny.
Wnioski audytora, które zawierały informacje o rzekomych nieprawidłowościach, zostały podważone zarówno przez zewnętrznego radcę prawnego, jak i Ministerstwo Finansów, do którego zwróciła się dyrektor Janina Janik w celu odparcia niesłusznych jej zdaniem zarzutów.
Ministerstwo Finansów podtrzymało moją interpretację, tak samo jak też radca prawny. Nie wszystko, co w audycie się znalazło, ma uzasadnienie merytoryczne.
Janina Janik kwestionuje sposób przeprowadzenia audytu i jego ustalenia. Zauważa, że Najwyższa Izba Kontroli odmówiła wszczęcia postępowania, a sam audytor nie uwzględnił oceny instytucji zewnętrznych finansujących przedsięwzięcia N D K. Przypomnijmy, że zastrzeżenia dotyczyły wydatków już wcześniej pozytywnie zaopiniowanych przez zewnętrznych ekspertów od środków unijnych.
W tej chwili Nyski Dom Kultury realizuje i rozlicza bardzo liczne projekty unijne, łączna wartość których przekracza znacznie siedem milionów złotych. Ja właściwie zajmuję się tym jednoosobowo. No to tutaj trudno mówić o braku zaufania publicznego, jeżeli mi się powierza do zarządzania Tyle środków. Wszystkie środki pozabudżetowe, które Nyski Dom Kultury otrzymuje, są wypłacane na zasadzie refundacji. Gdyby tam były jakiekolwiek niejasności, wątpliwości, to byśmy tych środków zwyczajnie nie rozliczyli, a tak nie jest.
Zdaniem dyrektora N D K cała sprawa ma podtekst polityczny.
Merytoryczna podstawa tej sprawy nie istnieje. Są to rozgrywki polityczne. Pani Wąsowicz-Hołota, pan Smoter od kilku lat prowadzą jakieś ataki na moją osobę, też mające podłoże polityczne.
Na pytanie, czy kompetencje audytora wewnętrznego Urzędu Miejskiego spełniają standardy wymagane na tego typu stanowiskach, odpowie nam z pewnością wynik analizy przeprowadzonej w nyskiej prokuraturze.